Ostródzkie szkoły świecą pustkami. To oczywiście efekt rozpoczętego ogólnopolskiego strajku pracowników oświaty. W Ostródzie do akcji protestacyjnej przyłączyły się wszystkie szkoły podstawowe i średnie. Wszystkie szkoły nie prowadzą zajęć dydaktycznych, a uczniowie mają wolne. Dzieci, które nie mają w tym czasie opieki rodziców, mogą przyjść do szkoły na zajęcia świetlicowe.
Nasze wszystkie szkoły oczywiście przyjmują uczniów w sytuacji, kiedy rodzic tej opieki nie może zabezpieczyć, ale oczywiście zajęć dydaktycznych w placówkach nie ma. Zorganizowana jest opieka świetlicowa. Wszystkie szkoły podstawowe uczestniczą w tym strajku. Przedszkole numer jeden, tam odbywa się praca normalna. Tam nauczyciele nie strajkują.
Nie wiadomo jeszcze, jak będzie wyglądał w Ostródzie środowy egzamin gimnazjalny. Sytuacja jest analizowana, a dyrektorzy szkół zbierają informacje, na których nauczycieli mogą liczyć. Urząd Miasta zapewnia, że egzamin będzie przeprowadzony. Jeśli będzie trzeba, w komisjach zasiądą pracownicy urzędu, którzy mają odpowiednie kwalifikacje.